Ziomeczki. Nie no nie. Nagrywamy superowy opening na najlepszy kanał. Dawaj, Jasi, powiedz coś.
Siemaneczko.
Łoło, prawie opening był.
Może legendy dostaniesz.
Będzie legenda z mega skrzynki, dawaj, klik. A, dobra, o coś będzie. Ło, zasadzka. Ale zasadzka to nie wszystko. Ło, ulepszamy jakieś postacie. Po co ulepszymy?
Po co?
Zaskakująco dobre pytanie. Kogo można ulepszyć? Jessie ulepszymy. Ulepszymy Karla, nie wiem po co, bo on nie ma chyba fajnych star powerów, ale nieważne. Kiełka ulepszymy. Colette ulepszymy.
Jak skończysz tam do ulepszenia?
Kogo jeszcze można ulepszyć?
Na jakiś sensowny poziom.
O, Tika. Gale'a czy nie?
Dawaj, Gale.
Może Emz. Emz czy Rosa?
Na czym częściej grasz?
Nie wiem, tak samo chyba.
Emz jest bardziej przydatny, wiesz.
Jakie ona ma star powery?
Takie fajne.
Dobra, bierzemy Rosę.
Ach.
Albo dwóch bierzemy, dobra.
Czemu nie?
Kogo jeszcze tutaj można wziąć?
No wszystkich jak leci po kolei.
Jaki? Nie, Gale. Chociaż tak, Gale ma też nawet spyky. No i tyle, już nie można. A to?
Nie masz kaski? Oj, oj.
Ajajaj, no i jak wyglądają moje zadymiary?
Patrz.
Superowo. No to żegnam was, koledzy, jak się włączy? Aha, tu.